Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie poznacie Darka i jego triumfa. Porada Ceramizera, jak zadbać o wasz silnik i łańcuch. Profesor Igor egzaminuje Piaggio MP3. Nasz człowiek Enrico dociera do Senegalu. Z Triumfem jest tak, że trudno czasami określić wiek tego motocykla. Darek opowiada ludziom czasami niestworzone rzeczy, bo się tym bawi. Przyczepa sprawia, że dodaje jeszcze trochę archaizmu, ale tak naprawdę który to jest rocznik, Darek?
2013. Niektórzy się dziwią, no ale tak to jest, po prostu to już jest na wtrysku sprzęt, jeździ, odpala na rozrusznik, no po prostu zabawa pełną gębą. W Norwegii kiedyś mnie babka spytała, który to jest rocznik, krzyczała na mnie i w ogóle, ja się zatrzymałem, mówię, no 2013, ona takie oczy zrobiła, mówi, no jak, przecież my w latach 60. takim czymś jeździliśmy, nie? Ja mówię, no nie, 2013, nie? Od tamtej pory mówię, że to jest 67 rok.
Żeby nie było głupich rozmów.
Tak, tak, żeby nie było jakichś tam innych takich tematów. No mówię, 67, ale jak fachowcy to wiedzą po prostu, że to jest nowy sprzęt, który jeździ, nie ma z nim problemów. No zawsze myślałem na temat, jaki motocykl wybrać. No i tak stwierdziłem, że Triumph jest marką taką, że no trzeba ją kiedyś, kiedyś zasmakować. No trochę go postarzyłem, nie ukrywam, no jest...
Wiesz, tam z tyłu widzę błotniki już nieoryginalne, światełko chyba WFM-ka.
Tak. Powiem ci, że...
Znaczy nie WFM-ka, co to jest dokładnie?
Tak, to jest funka z tyłu, ale błotniki wziąłem po prostu, poszedłem na strych, no i wyczaiłem od Junaka błotniki, dałem oryginalne błotniki Junaka, to go bardzo mocno postarzyło.
Zrobiłeś do niego przyczepę i powiem ci tak, przyczepa jest dość specyficznym urządzeniem, bo w jedną stronę skręcasz bezpiecznie, w drugą stronę musisz uważać. Ty zrobiłeś coś zupełnie innego, ta przyczepa się kładzie, znaczy zostaje w poziomie, a ty się kładziesz na zakrętach. To jest zupełnie inna technika jazdy.
Tak, bardzo, bardzo fajna. Jest taka różnica, że jak na sztywnym wózku jeździsz złączonym z motocykla, no to walczysz z tymi zakrętami. A tutaj, jeżeli się wychylasz, no to pokonujesz te zakręty z większą prędkością. Opony tak się nie ścierają, bo tak jak jeździsz z wózkiem sprzężonym na sztywno, no to cały czas...
Rozbieżność te rzeczy.
Tak, opony cały czas po prostu są zużywane tylko na środku, a tutaj się wychylam, no i skręcam. Nieraz miałem takie sytuacje, że wiesz, gościu myślał, że o, ten to pojedzie ten zakręt 60 na godzinę, a ja po prostu 9 dych, pach, składam się i lecę, nie? To jest dodatkowe takie, że to koło przy wózku, ono mnie trzyma, nie? Na zakrętach po prostu ono mnie trzyma i ja jak się wychylam, to wiem, że po prostu to mnie przytrzyma, tak. I po prostu ten zakręt pokonam z większą prędkością niż z wózkiem, który jest na sztywno podłączony, nie?
Jak długo walczyłeś z pomysłem? Bo wiadomo, że to trzeba było dopracować, żeby kąt był odpowiedni, żeby to się kładło jak trzeba. To była pewnie jakaś tam kupa przymiarek. Widziałem tam chyba rzymskie śruby, można trochę powalczyć.
Tak, ja walczyłem z tym no gdzieś około 2 lat. Myślałem, żeby po prostu na tym się nie zabić, bo jeżeli źle zrobisz ten wózek, no to tak, jeżeli źle zrobisz, to on ci wózek będzie nurkował, albo jak będziesz skręcał na prawo, to przód będzie szedł w dół, ale jak w lewo będziesz skręcał, to szedł będzie do góry i musi to być wyważone, żeby mieć pewność po prostu, żeby on szedł w równym poziomie na zakrętach. No to była największa walka. No YouTube mi pomógł po prostu. Po 2 latach znalazłem jeden film, który mnie po prostu uświadomił, jak to ma być skonstruowane, jakie mają być kąty, żeby się nie zabić po prostu na tym, nie?
Po środku zauważyłem pewną dechę. Jak sam opowiadałeś, mieści się na tym krata oranżady, nazwijmy to.
Tak.
I ta decha jest w pewnym sensie zabezpieczeniem twojej nogi przy okazji.
Tak. Na początku nie miałem tej deski i miałem taki motyw, że jak skręcałem motocyklem albo gdzieś wolne prędkości były, to nogę kładłem na asfalt, no i czasami było tak, tak, pociągnęło. A tutaj zaraz jest poprzeczka od wózka i mnie wciągnęło raz i stwierdziłem, no nie, no dobra, muszę coś zamontować. No i myślałem, myślałem, aż w końcu zamontowałem taką wielką dechę.
Kochani, nie dajcie się czasami zrobić w trąbę, muszę użyć tego określenia. Triumph potrafi wyglądać tak, jakby miał za sobą już masę lat, a to jest nowoczesny sprzęt, który z tobą zrobił masę kilometrów. Darek, gratuluję pomysłu, gratuluję stylówy. Super sprawa i super człowiek.
Tak, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Zawsze mnie ciekawiło, jak radzą sobie ludzie, którzy wypożyczają motocykle, jak dbają o to, żeby taki motocykl przejechał założony dystans, żeby nie było z tym problemu. Jak sprawić, żeby łańcuch w takim motocyklu, czasem zaniedbany przez wypożyczającego, dotrwał w niezłym stanie i powrócił do serwisu w stanie, no powiedzmy, zacnym. Powiedz mi, stosujesz ceramizer do motocykli, nawet tych motocykli, które jeżdżą jako motocykle wypożyczane?
No tak, te, które wypożyczamy szczególnie, że tak powiem, o nie musimy dbać, bo nie wiemy, czy klient o nie zadba. W związku z czym no, stosujemy również od niedawna, zaczęliśmy stosować smary Ceramizera. Wydaje mi się, że są całkiem dobre.
Czy zdarzyło ci się, że motocykl przyjeżdżał, delikatnie mówiąc, z bardzo niskim poziomem oleju?
Wiesz co, no czasami tak, no.
Teraz rozumiem, do czego dajesz ceramizer. Czy zauważyłeś, bo kupujesz motocykle używane do wypożyczenia, czy zauważyłeś, że po zastosowaniu tego preparatu ciśnienie na cylindrach wzrasta?
Tak, robiliśmy również takie próby, więc jakby potwierdzam.
Wszystkie te motocykle, które mają silniki tak zwane olejaki, chłodzone olejem, pracują bardzo ciężko. W upalne dni naprawdę czuć, jak ta temperatura tam zaczyna szaleć. I zastanawiam się, czy w przypadku tych motocykli to jest mądry pomysł, żeby zalać ceramizer.
No zdecydowanie, jak najbardziej. Tutaj to w ogóle nie ma dwóch zdań.
Jeszcze jedno pytanie, bo z tego co wiem, Ceramizer wypuścił ostatnio produkt do smarowania łańcucha i wiem, że go testowałeś. Ile kilometrów można bezpiecznie przejechać, smarując łańcuch?
Słuchaj, no wszystko zależy oczywiście od warunków, w jakich go użytkujesz, tak? No to jakby nie ma tutaj dwóch takich samych tras, które przejedziesz, ale do 1000 kilometrów na jednym smarowaniu można zrobić. Oczywiście bez deszczu, tak?
Chcesz powiedzieć, że to, co ja kiedyś robiłem, jadąc motocyklem Warszawa-Zakopane z powrotem, musiałem tam na miejscu smarować, potem wracałem do Warszawy, w przypadku ceramizera nie jest aż tak bardzo potrzebne.
No nie, wygląda na to, że spokojnie można bez puszki tak zwanej latać tak, bez zawracania głowy i pamiętania.
Puszka puszką, ale jeszcze pozostaje pytanie o tylne koło. Wysmakowany, śliczny motocykl, chromowana felga, bądź pomalowana z dużym pietyzmem, po przejechaniu paru kilometrów usmarowana od góry do dołu. Czy ceramizer też tak chlapie?
Wiesz co, no zauważyliśmy, że nie. Wiesz, nasze jakieś tam doświadczenia mówią o tym, że faktycznie jakby dozowanie samego tego środka jest na tyle tego środka niewiele zużywamy, że on po prostu nie rozchlapuje się, nie ma takich właściwości.
Jesteś bardzo dynamicznym człowiekiem, prowadzisz firmę, wypożyczalnię motocykli, jeszcze jeździsz w terenie zarówno motocyklem, jak i samochodami terenowymi. Czy te wozy terenowe zalewasz też, mam na myśli mosty, skrzynie biegów?
No dokładnie, tutaj jak rozmawiamy o ekstremalnych rzeczach, no to tylko i wyłącznie właśnie to miałem na myśli, czyli ekstremalnie wykorzystywane silniki, czy to w motocyklach w terenie, czy w samochodach w terenie, jak najbardziej bezwzględnie tak. <laughs>
Czy zalewasz ceramizer też konkurentom?
Tak, tak. <laughs> Tak, tutaj jakby nie mamy z tym problemów. Nie, oczywiście, że tak.
Na zakończenie powiem tylko tyle. Coraz bardziej przekonuję się do tego preparatu. Ciekawe, czy firma stworzy ceramizer dla ludzi, bo chętnie bym coś takiego wypił, sądząc z tego, jak dobrze robi wszystkim pojazdom, łańcuchom. Spróbuję. Dzięki ci bardzo. Różne są sposoby przemierzania przestrzeni, zarówno miejskiej, jak i w kwestiach turystycznych na niewielkie dystanse. Niemniej jednak trafił w nasze ręce skuter Piaggio MP3 500 HPE i postanowiłem, że przetestuję go profesor Igor, a dokładnie przeegzaminuję. Igor, pierwsze wrażenia z jazdy.
Pierwszy egzamin tego roku i pierwsze wrażenie strasznie ciężki.
No wiesz, jest to 500, ale czy to, że to jest 500, mam na myśli pojemność 500 cm, przekłada się jakoś na jego zrywność?
Nie, to jest 500, tylko że w wydaniu skuterowym, w związku z czym mamy do czynienia ze skuterową skrzynią biegów, skuterową pozycją i takim typowo skuterowym podejściem do przemieszczania się. Ten motocykl jeździ mniej więcej tak, jakbyś się spodziewał, pierwszy raz siadając na motocykl w ogóle, że będzie jeździła 125.
No tak, bo pojazd jest dość wysoki, dość nietypowe zawieszenie, znaczy nietypowe. Wiele firm po Piaggio zaczęło robić takie pojazdy. Nawet pojawił się prawdziwy motocykl w Yamasze, Niken. Natomiast generalnie pojazd oryginalny o tyle, że no, można sobie pozwolić na to, żeby nie używać bocznej stopki ani centralnej.
Teoretycznie tak, praktycznie różnie z tym bywa. Tutaj mamy takie naturalne przedłużenie wynikające z nowego prawa wprowadzonego na terenie całej Unii Europejskiej, które dopuszcza jazdę na motocyklach trzykołowych przez kierowców posiadających prawo jazdy kategorii B.
Oczywiście mamy, podobnie jak w przypadku 125, pewne ograniczenia wynikające z przepisów. Tutaj jest ograniczenie do mocy i chyba obowiązek montażu przez producenta motocykla hamulca nożnego.
Jedna rzecz mnie zainteresowała, bo logiczne by było, żeby taki skuter trzykołowy, kiedy zmniejsza swoją prędkość, nie wiem, do 5 km na godzinę, automatycznie uruchamia ten system stabilizacji, czyli nie ma możliwości wychylenia. Czy tutaj tak jest, czy musisz nacisnąć guzik?
Niestety ten system automatycznie nie działa, przy czym przynajmniej mi nie udało się znaleźć takiej opcji. Trzeba go samemu ręcznie wyzwolić przyciskiem na kierownicy.
No dobrze, ale jaki zamysł mieli konstruktorzy, robiąc pojazd, który ma trzy koła? Teoretycznie miał się lepiej zachowywać w zakrętach, być bardziej przyczepny na przednim kole, zlikwidować możliwość uślizgnięcia. Czy ty odczułeś tę różnicę?
Tak, przód jedzie bardzo pewnie, natomiast z drugiej strony, jako że mamy tutaj jednak 500, gdy wyłączymy kontrolę trakcji, tył się ślizga jak głupi.
No tak, ale po to jest ta kontrola trakcji, żebyś nie robił takich psikusików w czasie jazdy. Tak wygląda skuter Piaggio MP3, przeczytam jeszcze raz, 500 HPE w oczach profesora Igora, który go egzaminował. To od Państwa zależy, czy spróbujecie się przejechać na tym motocyklu. Tuż koło salonu Harley Davidson Liberator jest taki salon, w którym możecie taki skuter nawet na testy sobie wyciągnąć na chwil kilka i spróbować, jak to jeździ, jakie będą wasze wrażenia. Dla mnie trzykołowy pojazd jest w pewnym sensie trochę szaleństwem, ale w końcu szaleństwo to podstawa. Dzięki bardzo, Igor.
So I won't be available if you're calling around. So try to track me down.
Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo.
C'erano i cavalli ed una chiesa, tanta gente onesta a Sant'Elena. Per caso io notai una ragazza, lei, un angelo veniva verso me.
Pierwsze 130 km, jeszcze wszystkie świeżutki, wesoły. <laughs> Kobra jeszcze ma te muskuły i te biceps, które jeszcze działają. Zobaczymy za 8000 km. To jest nasze guru, idziemy wszyscy za niego.
Bez okularów proszę, bo to w okularach nieładnie wygląda.
In case of emergency, press the button. Tak mówią. Przepraszam panu, czy pan ma ten dom demontowany nad sobą? Tak, ja pamiętam, wiele lat temu przekroczyłem tę granicę z taki auto i wtedy było takie samo. Inshallah, eh? Będzie dobrze. Mój kolega bardzo sprytny. Amortyzatory, wszystko w porządku, tak? Amortyzator, okej. Ok, my friend. Sí, está un poquito cargada, ligeramente. Mais tu parles français aussi, ouais? Ok. Tu parles français? Un petit peu, ok. Zabawki, rowerem.
Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba. Wolelele. Makumba, Makumba. Wolelele. Makumba, Makumba. Wolelele. Makumba, Makumba. Wolelele. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska.
Renato, co zamówiłeś?
Czekasz, mu gotują.
Aha. No oczywiście każdy ma swoje interpretacja podróży i my respektujemy każda. Mamy zawsze taki MacGyver musi być, kurde, bo nie było dawno temu i jest fajne, bo my respektujemy, jesteśmy aż tak talibany, więc każdą interpretację. Właśnie teraz mamy trzy szkoły. Ja, który byłem niezdecydowany, żeby zjeść coś, które miałem tam pakowane, lub ten do it yourself i on przygotuje taki liofilizowany jedzenia, które nie mogę się doczekać nie smakować. A to jest dobre podobno, możemy to próbować, bo zawiera dużo.
Teraz próbujmy.
Mogę próbować to i robię to na żywo. Jesteśmy taki team bardzo, nie ma egoistów tutaj. I zjem taki nazwany mięso suche. Albo suche mięso, nie?
Albo suszone.
Suszone.
Ta stacja, ta sieciówka nazywa się Afrikija. Mam już ta karta abonamentu, drogi wizjonerów. Na razie jest ok. Temperatura rosła od 6-7 stopni do 21, więc jak cebulka eliminujemy jeden. A zapytamy kolega MacGyver, potem was przedstawi, co gotujesz dzisiaj, co jest na menu?
Kaszę wegetariańską z mięsem, z wołowiną suszoną.
To chyba czekamy, co czeka na nas. Nie rozumiem, co zamówiliśmy, ale to brzmi w miarę niezachęcające. Natomiast tego beef jest coś, które... To jest to. Trzeba go mieć, podobno zawiera dużo proteiny i nasz ekspert Renato twierdzi, że właśnie dzisiaj dużo kalorii spaliliśmy. Mam nadzieję, bo naprawdę rano ta krótka była bardzo obcisła. Gwarantuję, gwarantuję. No, nie wiem, tak mówi, tu <laughs> mówią eksperci, ja chcę w tego wierzyć. Dobra, na razie byłoby na tyle, to jest taki święty moment. Oczywiście trzeba bardzo, bardzo ostrożnie filmować, bo każdy kurde się patrzy od razu, jakbym, nie wiem, filmował on nago, czy ona naga. Nie mamy intencji absolutnie złamać te przepisu, respektujemy wszyscy, więc inshallah zjemy i pokazujemy was za niedługo te pierwsze potrawy. Jesteśmy około 280 km od Casablanca. Ta, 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 ta. Oj, będziemy śpiewali ten film.
Przekąseczka. O, jest for me.
I wiadomo, że jak przyjdzie jedzenia, wraca od razu humor, więc motowizjonerów. O, mamy do testowanie i nasz kolega MacGyver jeszcze chyba walczy, jak Robinson z ogień i z tego pysznego. Czasami też poszliśmy na łatwiznę, tak mówimy.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o 22. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku oczami Ostrego.
Wolelele. Makumba, Makumba. Wolelele. Makumba, Makumba. Wolelele. Makumba, Makumba. Wolelele. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska.
Sponsorami programu są marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.